Energa Czarni wygrali trzeci mecz z rzędu, tym razem pokonali na własnym parkiecie Anwil Włocławek. Nie mała w tym zasługa Marcina Dutkiewicza, ale oczywiście górą był cały zespół.
Pewnie, że tak. Wygrał cały zespół, cały zespół wygrywa, cały zespół przegrywa. I z tego się trzeba cieszyć, że po dość nieciekawym początku w tych szóstkach, gdzie graliśmy większość meczów na wyjeździe, potrafiliśmy wyciągnąć wnioski, wiedzieliśmy, co jest naszym słabym punktem i mocno na treningach trenowaliśmy, żeby to poprawić. No i trzeci mecz zwycięski, dosyć dużą różnicą punktów i z tego cieszę, bo zrobiliśmy kolejny krok naprzód z myślą o playoffach.
Te spotkanie do połowy trzeciej kwarty było bardzo wyrównane i widać było, że trudno się gra, trudno konstruować akcję w ataku. Z czego to wynikało? Czy to była tak silna defensywa Włocławka, czy może wy mieliście jakieś trudności?
Anwil to ogólnie bardzo dobry zespół, mimo że może mieć czasem gorszy dzień czy lepszy, to i tak gra dosyć dobrą koszykówkę zespołową, gdzie trzeba być skoncentrowanym do końca. No, to nie jest taka drużyna, żeby od pierwszej minuty się położyć, żebyśmy mogli kontrolować spokojnie wynik, także musieliśmy trzymać koncentrację do końca. Mieliśmy dłuższą ławkę zawodników, którzy każdy, kto wszedł, zrobił swoje, trzymał intensywność na boisku i z tego się tylko trzeba cieszyć.
No właśnie, ta ławka robiła wrażenie, tym bardziej, że słabsze spotkanie po serii bardzo dobrych rozegrał Jemi Nicholson, ale momentalnie został zastąpiony. To będzie największy atut Czarnych w kolejnych etapach?
Pewnie, że tak. Mamy 10-12 zawodników, którzy są gotowi do grania i zdarzają się mecze lepsze, zdarzają się mecze gorsze, jednak teraz nikt nie będzie pamiętał o tym, że przykładowo Jemi nie rzucił 30 punktów, tylko dlatego, że wygraliśmy z Anwilem 20 punktami, więc tego się trzeba cieszyć. Brian jest po to, żeby go zastąpić i to jest prawdziwy zespół, który się wzajemnie uzupełnia. Nie mamy lidera, który co mecz rzuca 20 punktów, tylko każdy może dać coś tam od siebie, każdy może w pojedynczym meczu zaskoczyć i z tego naprawdę trzeba się cieszyć.
Anwil przegrał w Słupsku po raz trzeci w tym sezonie, licząc z Intermarché Basket Cup. Czy tak trudno gra się w tej hali, czy może z czegoś innego to wynika?
Uważam, że teraz szóstka gra się trudno w każdej hali. No, a z czego to wynika? No, wynika to z tego, że poziom jest dosyć wyrównany w tym sezonie. Wyniki w szóstkach pokazują, że każdy z każdym może wygrać, tak więc no, nie ma łatwych meczów.
Przez długą część spotkania Anwil utrzymywał się w grze. Do przerwy był prawie remis. Mieliście szansę na przełamanie, nie udało się jej wykorzystać. No ale później ten odjazd Czarnych na przeszło 20 punktów był zaskakujący. Dlaczego tak się stało?
Teraz na gorąco nie chciałbym mówić, dlaczego tak się stało, bo trzeba zobaczyć analizę meczu i zobaczyć, jakie błędy konkretnie popełniliśmy. Ale tak na pierwszy rzut oka wydaje się, że dwa elementy. Czarni grali na 100%, my wydaje mi się nie do końca. I Czarni na pewno mieli lepszą egzekucję, grali bardziej zespołowo, my graliśmy indywidualnie, stąd po tych indywidualnych akcjach często są niecelne rzuty, bo zawodnicy rzucają z nieprzygotowanych pozycji i prosta sprawa.